Z najnowszej książki autorstwa Valentina Low dowiadujemy się, że książę William i Kate Middleton próbowali przegadać problemy z Harrym i Meghan Markle już w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Z drugiej strony miało niestety zabraknąć dobrej woli Sussexów. Zaskoczeni znak zapytania. Nowe fragmenty książki Valentina Low nadal trzęsą brytyjską opinią publiczną. Rozmawiając z wieloma byłymi współpracownikami rodziny królewskiej, autorowi Courtiers, The Inside Story of the Palace Power Struggles udało się stworzyć obraz archaicznej konstrukcji brutalnie zarządzającej życiem royalsów. Bodajże najmniej korzystniej pióro Lowa przedstawia jednak Sussexów, a dokładniej Meghan Markle, która jawi się w relacjach naocznych świadków jako osoba apodyktyczna i nastawiona wyłącznie na zysk. Wcześniejsze zeznania zdaje się potwierdzać nowo opublikowany wyimek z książki, który przedstawia początki konfliktu między następcą tronu i Kate Middleton a księciem Sussex i jego żoną ze Stanów Zjednoczonych. Autor przypomina o wywiadzie Meghan Markle z Johannesburga z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wtedy to po raz pierwszy świat został poinformowany, że życie księżnej nie jest tak kolorowe, jak mogło się wydawać. Dziennikarz Tom Bradby, który towarzyszył Sussexom podczas ich podróży po R P A, zapytał Markle przed kamerami, jak radzi sobie w roli żony i matki, będąc cały czas obserwowaną przez media. W reakcji na pytanie, oczy Meghan zaszkliły się. Księżna przyznała, że nie jest jej łatwo, po czym dodała, dziękuję, że zapytałeś. Niewiele osób pyta się mnie, jak sobie radzę, a nie jest łatwo przechodzić przez to wszystko za kulisami. Oliwy do ognia dodał Harry, który zapytany przez tego samego dziennikarza o relację z bratem stwierdził, że podążają obecnie innymi ścieżkami, ale rozumie jednocześnie, że między braćmi czasem jest lepiej, czasem gorzej. Tego typu otwartość w kontaktach royalsów z mediami do tej pory była bezprecedensowa.
Jak wspomina Low, sytuacja była o tyle nieciekawa, że w trakcie emisji wywiadów z Sussexami William i Kate odbywali akurat podróż dyplomatyczną do Pakistanu. Łzawe wyznania Meghan kompletnie przyćmiły jednak ich starania, co zostało odebrane jako celowy zabieg. Napięcie między braćmi rosło. Dzień po premierze wywiadu William próbował porozumieć się z bratem. Miał napisać do niego przez aplikację WhatsApp z pytaniem, czy może go odwiedzić. Harry i Meghan nie wiedzieli, jak mają zareagować. Początkowo Harry był gotów przyjąć brata, ale już przy następnej rozmowie zapytał go, kogo ma zamiar poinformować o swojej wizycie. Tu pojawił się problem. William przyznał, że musiałby zrobić dla spotkania miejsce w swoim napiętym grafiku, kwestia ta musiała więc zostać poruszona z prywatnym sekretarzem księcia. Wtedy Harry powiedział bratu, nie przyjeżdżaj. Według Lowa Harry przejął się, że zespół Williama może dać cynk o spotkaniu prasie. Stwierdził, że lepiej oszczędzić sobie spotkanie z bratem niż ryzykować pojawienie się na okładkach tabloidów. Dodatkowo przecież wieść o spotkaniu braci byłaby dowodem na to, że wszelkie kwestie sporne zostały wyjaśnione. Tymczasem osoby pracujące kiedyś dla Meghan Markle utrzymują, że od samego początku zależało jej na tym, aby media przedstawiały ją jako osobę porzuconą przez rodzinę królewską, która nie mogła liczyć na żadną pomoc. Miało to być dla niej zabezpieczenie na chwilę, gdy ostatecznie podejmie z mężem decyzję o ucieczce.